Sąd nie pozwolił rejestrować dziennikarzom przebiegu rozprawy. Na sali sądowej nie stawili się prezydent Wałbrzycha Piotr Kruczkowski ani Patryk Wild, którego protest wyborczy będzie ponownie rozpatrywany pod koniec kwietnia. Wild domagał się powtórzenia wyborów do Rady Miasta i prezydenta Wałbrzycha. Według Mirosława Lubińskiego, jednego z kandydatów na prezydenta Wałbrzycha, podczas wyborów samorządowych doszło do korupcji wyborczej, kupowania głosów na rzecz Platformy Obywatelskiej. W drugiej turze wyborów prezydenckich kandydat Platformy Piotr Kruczkowski wygrał z Lubińskim niewiele ponad 300 głosami. Sąd Okręgowy w Świdnicy zdecydował jednak o oddaleniu protestu wyborczego złożonego przez Mirosława Lubińskiego. Prokuratura Okręgowa w Świdnicy prowadzi śledztwo w sprawie korupcji wyborczej w Wałbrzychu od 10 grudnia ubiegłego roku. Od tego czasu postawiła kilku osobom zarzuty za wręczanie pieniędzy osobom uprawnionym do głosowania, aby skłonić je do oddania głosu na określonych kandydatów oraz za przyjęcie łapówki.